Siemanko, witam ponownie. Tym razem trochę tak nietypowo, bo Volkswagen Passat, ale akurat trafił się taki problem, który na pewno ktoś z Was mia-, miał, albo ma, albo będzie miał i dość taki no, poważny problem. O co chodzi? Samochód jak jedzie, to podczas hamowania raz dobrze działa pedał hamulca, raz działa źle, czyli jest po prostu twardy i podczas przyspieszania ma bardzo dużą turbodziurę, czyli zachowuje się na początku tak, jakby w ogóle nie, turbo nie działało, dopiero jak się rozkręci silnik, to, no to, to jedzie dobrze. No tak na pewno nie było, tak na pewno nie, nie może być. Czego to jest przyczyną? Pompa wakuum, a dokładnie klucz jest na pompie wakuum, czyli pompie wytwarzającej podciśnienia. Co to jest pompa wakuum, to pewnie każdy wie, jak nie, to sobie poczytajcie. Zwróćcie uwagę, została zdjęta osłona silnika. Tutaj zostało to wszystko poodpinane, czyli tu była taka guma. Jak sobie zobaczycie w swoim samochodzie, będziecie wiedzieć, o co chodzi. I teraz tutaj jest kluczec pompy wakuum. Tu, gdzie pokazuję palcem. O, zobaczcie, jaki tu jest luz. Mam nadzieję, że to jest widać. Luz jest jak cholera. Przez to, tu gdzie pokazuję palcem, ucieka ciśnienie, no. <laughs> I dlatego to nigdy nie będzie dobrze i dlatego są właśnie te problemy. Co trzeba zrobić? Rozpiąć te obejmy, czyli te obejmy i tą z tyłu, wyjąć ten przewód i ten cały kluczyc dokładnie wyczyścić benzyną ekstrakcyjną, benzyną lakową, tak żeby to było wszystko super zrobione i potem to, ja później Wam pokażę, jak będę to robił, przykleić to trzeba na klej. Najlepszy jest taki klej dwuskładnikowy do metalu, on trzyma jak, trzyma jak spaw, ja później też pokażę, jak ten klej wygląda. Na razie to będziemy zdejmować, czyścić wszystko, pokażę co dalej. Ten klej schnie dość długo, bo dwadzieścia cztery godziny, ale w dzisiejszych warunkach jest plus trzydzieści stopni, to mam nadzieję, że będzie sech szybciej. Dlatego będziemy to teraz zdejmować, wszystko czyścić, kleić, wszystko pokażę. Mam nadzieję, że ten problem zniknie, bo jest to dość duży i poważny problem. Hamulce to nie są żarty. Także za chwilę działamy dalej. No i robota powoli dobiega końca.
Dobiegła.
Dobiegła końca. Tu jak widzicie, ten kluczec jest już, jest już pomalowany, a czy pomalowany, przyklejony. Nawaliłem tam kleju całą noc, sech, no znaczy sech od wczoraj od dziesiątej do dziś do dziesiątej, dwadzieścia cztery godziny. Pozakładałem to wszystko, dałem nowe obejmy. Już się nie rusza w ogóle. Wszystko jest strasznie tutaj sztywne jak spaw. Jakiego do tego kleju użyłem? Takiego kleju, to jest specjalny klej do metalu dwuskładnikowy. On naprawdę trzyma jak spaw, no tylko tyle, że schnie długo, dwadzieścia cztery godziny. Ale naprawdę jak zasnie, kurczę, samolot leci. To jest jak spaw. Tak to wygląda.
Wszystko jest zrobione git. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Skręcimy to, zrobimy jazdę próbną i zobaczymy, czy te objawy twardego hamulca i tej takiej bardzo dużej turbodziury na początku startu znikły. Mam nadzieję, że znikły. Zaraz dam znać. Właśnie jedziemy, testujemy wóz. Jest wszystko tak, jak być powinno. Przyspieszenie jest. Jest przyspieszenie?
Jest przyspieszenie.
Tak jest. Jest, hamulce są.
Są hamulce.
Wszystko jest dobrze, także naprawa, tylko jeździć.
Tylko, tylko jeździć.
Naprawa zakończona sukcesem. Trzymajcie się, do następnego. Hello.